CARs, czyli Controlled Articular Rotations, tłumaczone na polskie jako kontrolowany ruch rotacyjny, niektórzy to także nazywają artykulacjami stawowymi. Jest to koncept stworzony przez doktora Andre Ospinę ze Stanów Zjednoczonych, który stworzył Functional Range Systems i w nim zawarł koncept zwany CARs. Czym tak naprawdę te CARSy są? A więc CARSy to bardzo prosty koncept, który ma za założenie, żebyśmy wykorzystywali maksymalny potencjał naszych zakresów ruchomości, jakie tak naprawdę mamy. Gdy przyjrzymy się bliżej, mamy tutaj trzy kolory. A więc czerwony wyraża zakres wykorzystywany podczas CARSów. Zielony wyraża zakres wykorzystywany zazwyczaj przez przeciętnego Kowalskiego na co dzień. I niebieski wyraża maksymalny możliwy zakres ruchomości, jaki możemy na dziś dzień wykorzystać w danym stawie. Czyli po prostu ile możemy wyciągnąć z danego stawu. I teraz życie wygląda zazwyczaj tak, że poruszamy się po tym zielonym okręgu. Mimo że nasz maksymalny zakres, czyli nasze możliwości, nasz potencjał ruchowy w każdym ze stawów jest większy, czasami nawet i dwukrotnie albo i więcej od tego, co używamy, to my jednak gdzieś mieścimy się w tych środkowych zakresach i nigdy nie odwiedzamy tych kątów, które pewnego dnia nieużywane mogą zaniknąć. I tutaj właśnie wchodzi koncept CARs. Czyli jeżeli na co dzień życie nie zmusza nas do tego, żebyśmy wykorzystywali te skrajne, maksymalne zakresy ruchomości, a wiemy, że powinniśmy tam na pewno czasem bywać i korzystać z nich, dlatego że jest to dobre dla naszego ogólnego zdrowia i dla zdrowia stawów, to właśnie tutaj wchodzi koncept Controlled Articular Rotations, gdzie celowo wykonujemy ruch w maksymalnym zakresie ruchomości. I teraz pytanie, po co? Po to. Po pierwsze, żebyś mógł utrzymać aktualne zakresy ruchomości. Czyli na starość nie stajesz się bardziej sztywny dlatego, że masz już 68, a nie 12 lat, a stajesz się bardziej sztywny dlatego, że poruszałeś się po zielonym kole, a nigdy nie poruszałeś się po czerwonym i niebieskim kole. Dlatego tracisz swoje zakresy ruchomości. Dlaczego CARs? Żeby nie utracić swoich aktualnych zakresów ruchomości. I tutaj od razu wchodzi dwa. Dlaczego CARs? Żeby utrzymać zdrowie stawów. Staw, który ma dużo przestrzeni do poruszania się, to staw szczęśliwy i zdrowy. Więc codziennie dajesz dawkę ruchu w maksymalnym zakresie ruchomości w każdym ze stawów. No i dalej, dlaczego jeszcze CARSy? Jeżeli jesteś sportowcem i trenujesz, to chociażby po to, żeby dogrzać najgłębsze warstwy i najdalsze włókna mięśniowe, jakie masz w danym stawie. Jeżeli masz na przykład kontuzję barku, to zwykłe wymachy nie pomogą Ci w lepszym dogrzaniu.
Najlepszą aktywacją i najlepszą rozgrzewką będą właśnie karsy na staw ramienny w pełnej kontroli i z pełnym skupieniem. CARs to idea, którą łatwo zlekceważyć ze względu na jej prostotę. Ale pamiętaj, tutaj nie chodzi o zwykłe kręcenie głową czy wymachę rękami, bo to umie każdy. Tutaj chodzi o szczegóły, a więc karsy mogą dostarczyć Ci bardzo ważnych informacji pod kątem tego, gdzie kryje się przyczyna Twojej kontuzji albo gdzie możesz spodziewać się kolejnych kontuzji. Dla przykładu, bardzo często ludzie myślą, że gdy zginają staw ramienny, to zginają staw ramienny, a w efekcie jak popatrzysz na nich, to tak naprawdę zgięli tylko troszkę stawu ramiennego, a następnie użyli prostowników pleców, żeby podnieść wyżej ramię. I karsy dadzą Ci od razu odpowiedź, że dana osoba ma ograniczenie w stawie ramiennym, które przyczynia się do bólu kręgosłupa, dlatego że za każdym razem, kiedy sięgasz po herbatę, używasz swoich pleców zamiast ramienia. A ileż można? Jeżeli chcesz nauczyć się karsów, to na mojej stronie oferuję darmową próbkę programu ZDROWE STAWY, gdzie właśnie karsy na każdy z poszczególnych stawów przedstawiam osobiście i możesz to robić razem ze mną podczas filmiku instruktażowego. A jeżeli Cię to przekona, możesz także kupić pełną wersję na tejże stronie. Witam Cię w programie Control Yourself, a dokładnie w kursie ZDROWE STAWY. Zaczniemy sobie od kręgosłupa szyjnego, a więc gotowy? Odwróć kierunek ruchu, a więc kręcisz głową do prawej strony. Przez skręt przechodzisz do wyprostu, czyli sięgasz oczami do nieba. Ruch jest nieprzerywany, ma cały czas tempo 5 km na godzinę, ani wolniej, ani szybciej. I wracasz do pozycji początkowej.